Impreza Festiwal Kolej w Miniaturze w Sosnowcu utkwił już w powszechnej świadomości, jest znany. W sobotę i w niedzielę 16 i 17 marca 2019 odbędzie się jej czwarta edycja. Zapraszamy wszystkich do obejrzenia wielu atrakcji. Dla znawców są przygotowane makiety modułowe, ale może przyjść każdy, kto w jakikolwiek sposób się interesuje koleją bądź miłym spędzeniem czasu, gdyż zabaw czy atrakcji prokolejowych będzie pełno. Są nimi wypełnione wszystkie pomieszczenia całego kompleksu budowlanego szkół w Sosnowcu. Miejsce blisko dworca, łatwy dojazd, łatwe wejście. Spodziewamy się ogromnych tłumów, które rokrocznie tutaj tą imprezę nawiedzają. Widać, że się podoba. Zapraszamy. Andrzej Wilk, prezes SMK Katowice, organizator imprezy.
Serdecznie zapraszamy miłośników modelarstwa kolejowego do obejrzenia modeli w skali 1 do 32, to jest skala 1, tak zwana królewska. Z racji tego, że to była największa skala produkowana przez firmę niemiecką Märklin, a z reguły dla ludzi bardzo zamożnych, między innymi królowie kupowali, dlatego skala królewska. Bardzo zapraszamy, mamy modele wykonane tu przez kolegę Adama Borysiaka, to jest Fiacik i Gagarin tak zwany. Oprócz tego jeszcze Oka jedyneczka parowóz, będzie parowóz TP4 w barwach niemieckich. Także serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszam na Festiwal Kolei w Miniaturze w Sosnowcu, czwartą edycję. Na swoim stoisku będę prezentował historię kolei na kontynencie od pierwszego pociągu, jaki zaczął planowo kursować w Niemczech, do współczesności, jak również zaprezentuję historię firmy PIKO od lat 50. również do współczesności i nowości wydawnicze, które ukazują się co roku.
Witam wszystkich serdecznie. Chciałem zaprosić na festiwal do Sosnowca, na którym jedną z ciekawych prezentacji będzie makieta w skali TT przygotowana przez grupę TT Silesia. Makieta składa się z ponad 100 skrzynek. Na makiecie będzie prowadzony ruch pociągów z czasów współczesnych. Będzie tabor z Polski, z Czech, ze Słowacji. Jest to po raz pierwszy na tym festiwalu makieta w skali TT. Ze względu na swoje, że jest mniejsza niż H0, mieści się jej w tym samym przestrzeni dużo więcej, więc myślę, że na makiecie będzie prawie 40 składów. Wszystkie pociągi będą się poruszać według rozkładu jazdy, czyli prawdziwa kolej w pigułce. Serdecznie zapraszam.
Zapraszam wszystkich chętnych do skorzystania z jednej z atrakcji, jakim jest symulator lokomotywy 07 na czwartym festiwalu Kolei w Miniaturze.
Serdecznie zapraszamy na czwartą edycję festiwalu Kolej w Miniaturze w Sosnowcu. PIKO Polska zaprasza na stoisko, na którym zaprezentujemy liczne modele oraz nowości, do tej pory jeszcze nigdzie nie prezentowane.
W imieniu SMK Katowice chciałem Państwa zaprosić serdecznie na już czwarty festiwal Kolej w Miniaturze w Sosnowcu, a jako Elvis Model od siebie chciałem zaprosić Państwa na premierę prototypowego modelu EP09.